Siemanko, to znowu ja. Sorki, ale musiałem tam wyłączyć. Dobra, odłożę sobie te karty. No, to trafił mi się Robert Lewandowski. Czyli mam już jednego Polaka. Ale ten Frank Ribery jest fajny. Podoba mi się ta karta. No, wczoraj Francuzi też za bardzo się nie spisali. Przegrali z Ukrainą 2-0. A Portugalia wygrała tylko 1-0. To też za mało trochę. Dobra. Co tu mamy? Szukamy dalej jakichś Polaków. O, top transfer. Mandżukić. I karta specjalna. O proszę. Fortuna Düsseldorf. Świetne są te karty. <clears throat> Zostały mi tylko 3 saszetki. No to trochę tych filmików dzisiaj wstawię. A dobra, będzie co oglądać. <clears throat> Dobre, Bastian Oczipka. Oczipka. Dobre nazwisko, nie? Oczipka. No dobra. <laughs> Dobre to było. Tu jakiś bramkarz, tu też. I odwrócony jakiś Lambert, coś takiego. Przedostatnia saszetka. No i teraz mogłoby być tak. Błaszczykowski i Piszczek, co? Dobre to by było. Fajne saszetki by były. Dobra, jest jakaś karta specjalna. Co my tu mamy? Nic ciekawego, nic ciekawego. I karta specjalna. Jest to bramkarz Oliver, <laughs> ale nie Kahn. Bauman jakiś. Coś takiego. Dobra, ostatnia saszetka mnie została się. Może tu coś będzie ciekawego. Sorki, że tak przerywałem te filmiki, ale musiałem iść. Dobra, karta specjalna. Zostawimy na koniec. O, coś takiego. Pospech. Może pospiesz się. <laughs> Reinhardt. O, proszę. Stefan. No i karta specjalna to Ja Heolko, jakiś taki star player. Taki jakiś chyba Chińczyk czy Koreańczyk. Nie wiem, co to za jeden. No i dobra. Jak widzicie, no, super, mi się tam podobają karty. Fajnie, że są takie te świecące praktycznie w każdej paczce. No jak widzicie, można trafić naprawdę fajne karty, jak na przykład Ribery. No trafiłem bazówkę.
Lewandowskiego. O. Ale wiecie co? Tak zauważyłem, że żadnej powtórki jeszcze nie trafiłem. A przecież otworzyłem aż 30 saszetek. Jeszcze sprawdzę. O, fajny szalkę. Jeszcze sprawdzę sobie później. Ale z tego, co tutaj widziałem, to chyba nie było powtórki. Dobra, to jeszcze raz przypomnę o konkursie. Jeżeli chcecie, zrobię w poniedziałek. Będą moje powtórki, bo tam jakieś znalazłem. Za bardzo trochę mi się nie chce wymieniać. Wolę komuś dać. Chociażby za to, że oglądacie i subskrybujecie mój kanał. Mogę oddać komuś, kto trafi, karty za darmo. No i jeszcze dorzucę jakieś zdjęcia takie z piłkarzami, takie legendy jakieś powybieram, typu, no nie wiem, Maradona czy coś takiego. Wiecie, o co mi chodzi, nie? No. Jeżeli chcecie, to lajkujcie, piszcie. To by było na tyle. Otworzyłem wszystkie saszetki, które miałem z Match Attax Bundesliga 2012-2013. Na razie już nie mam tych saszetek. Jak mi się uda, to jeszcze je kupię i pootwieram sobie. Może będzie jakaś fajna karta. Albo będziemy szukać dalej Polaków. No jednego już trafiłem. Dobra, to by było na tyle. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Cześć.